Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy ujeżdżać szybkie sprzęciki. Mianowicie będziemy jeździć skuterami śnieżnymi. Ja już tu wczoraj byłem, jesteśmy w wypożyczalni skuterów śnieżnych Ski Doo w Zakopanem. Za mną macie numer telefonu, bo już mogę wam polecić to miejsce. Wczoraj ujeżdżałem dokładnie tą maszynkę, czyli czterosuwowy 90-konny skuter. Niestety, ale przez problemy z kamerą i tym podobne, mniejsza z tym, cały film poszedł do kosza. Dzisiaj przyjechałem specjalnie dla was sam, już bez kobitki, bo wczoraj jeździłem z partnerką, aby dosiąść sobie jakiegoś pojedynczego dwusuwa, więc będziemy testować taką maszynkę dwusuwową, bo wczoraj jeździliśmy czterosuwem, tak jak mówię, 90 koni. Dzisiaj postaramy się dosiąść dwusuwa. A tak, ja się ubieram, przypinam GoPro i widzimy się już na maszynach. Maszynki odpalone, mam nadzieję, że będziemy teraz widzieć już dobrze. Chyba muszę założyć okulary, ale tym się lepiej dużo jeździ. Powiem wam, że wczoraj jeździłem tym cięższym czterosuwem. No było ciężej, gorzej skręcał. Ale to ma odejście. <laughs> Delikatny strzał na gaz. I to nie pyta. Tu nie ma dołu, że nie ma, że dół nie jeździ. Tu z pojemności już idzie, nawet że to dwusuw. Ale pamiętajmy, że trzeba mieć respekt do tej zabawki, jeżeli jedziemy tak jak ja już drugi raz troszeczkę się wczoraj oswoiłem. Ale są to takie, kurcze, dzikie maszyny, nie? Całkiem coś innego niż motocykl. Może podobne do quada, ale znowu tutaj mniej działa dociążanie. Pan tu obserwuje grupę z tyłu, bo oni jadą właśnie tym turystykiem, którym ja wczoraj jeździłem. No i on jest taki, kurczę, cięższy do prowadzenia. No i dzisiaj też jadę sam, to jest inne odczucie. Dzisiaj to jest Bailandos. No i wypożyczalnia Ski Doo Extreme. Mamy nowe maszyny, to jest plusem, że nie jeździmy na jakichś rzęchach czy czymś takim. Mamy nowe maszynki, mamy fajnego przewodnika. Pan jest obeznany, jeździ sam na krosach, na wszystkim, więc też daje czadu, potrafi. Cena za pojedynczy to jest 300 zł za godzinę, 350 za dwuosobowy. Jakbyście się zastanawiali, czy to jest dużo godzina, czy mało, na pierwszy raz wystarczająco. Będziecie zmęczeni na pewno, poczujecie to, że jeździliście taką maszynką, kurczę, ale spójrzcie na te widoki, to jest coś pięknego.
No powiem wam, że momentalnie to robi. Przepiękna sprawa. Pewnie wam się wydaje to na kamerze wolno, ale dla mnie to już jest taki wystrzał fajny. Hehe, fajnie się tym skacze, bo one mają... Zastanawiałem się na początku, jak to będzie z zawieszeniem w takiej maszynie. Powiem wam, że naprawdę te zawieszenia fajnie wybierają. Że jest dość... nawet na takim zbitym śniegu twardym jest bardzo komfortowo. No lepiej się jeździ tym dużo, mogę sobie pozwolić na dużo więcej. Może przez to też, że jadę sam. Nie chcę wyprzedzać pana przewodnika, no bo jednak tak się umawialiśmy. No ale kusi też te podjazdy porobić. Momentalnie się to zbiera. O, jak złapię trakcję, to jest piękny wystrzał. Oczywiście, że kamera sportowa GoPro nie odda tego w 100%, co my odczuwamy tutaj. To my czujemy, jak ta maszyna nas zabiera, czujemy to przeciążenie, więc naprawdę no musicie tu przyjechać i samemu to poczuć. Ja sobie dzisiaj właśnie więcej pogadam z wami, bo już czuję się pewnie. Wczoraj byłem troszeczkę wystraszony, dzisiaj pewnie, ale no nie zapewnie też, żeby sobie krzywdy nie narobić oczywiście. Klimat robi to, że jesteśmy jednak w Tatrach, widzimy te Tatry, te szczyty. Coś pięknego. Już nawet takie przypełzanie, jedziemy sobie z 20-30 na godzinę, a i tak jest frajda niesamowita. No i pan przewodnik, oczywiście respektujemy jego zasady, ale pozwala na jakieś przyciśnięcie, nie ma z tym jakiegoś większego problemu. Oczywiście wszystko z głową, nie? Ale jak widzicie, czasem mogę sobie przycisnąć. Ja też powiem wam, że nie wiem, czy bym chciał więcej przyciskać. Mam nadzieję, że to wideo się nagra odpowiednio, bo wczoraj nagrywałem dla was film. Pozdrawiam serdecznie wszystkich, którzy wczoraj byli. Ale niestety cały film, materiał poszedł do kosza, kurczę, bo nagrywałem kokpit tak o. Ale dźwięk dwusuwa to jest coś pięknego, kurczę.
Pamiętajmy też, że ta wycieczka to jest wycieczka na skuterach śnieżnych. To jest dla amatorów i nawet dla ludzi starszych. Myślę, że każdy tu się odnajdzie. Pan prowadzący zawsze spogląda, jak coś podnosimy rękę, zajeżdża do nas, więc nie ma problemu. Jest o to tutaj spoko zadbane, żeby każdy czuł się pewnie. Ale to jest piękne! Ale też chcę wam... Ale trakcję stracił. Chcę wam troszeczkę pokazać, jak te zabawki się sprawują, nie? To jest momentalnie odkręcony gaz, ile fruniemy, nie? Chwila odpoczynku. Właśnie, że on jest piękny. Moje 100 kilo idealnie to wybiera, że naprawdę nie ma tak, że jakoś za bardzo sprężynuje. Jest ta amortyzacja, jest to tłumienie najważniejsze, że tłumi ten skuter, te wszystkie muldy, to wszystko, że czuć się przez to pewnie i stabilnie. Bardzo fajna maszyna. Powiedzmy słowo o sprzęcie, którym dzisiaj się tutaj akurat ja. To jest 600.
600, no, 600, 600 dwusów, to 90-100 koni.
600 dwusuw. I ile tam? To powiem szczerze, że ten dwusuw, tu nie ma tak jak w małych dwusuwach, że brakuje dołu. Tutaj jest od razu taka petarda, taki od razu ciąg.
Tu ciągnie non stop, ciągnie ręce.
No jest fajna zabaweczka, naprawdę. Ale jest bardzo, bardzo się dobrze na nim czuję, jest stabilny. Nawet na wertepach czy coś takiego to mega się tym fajnie leci. Jeszcze pytanie, jaki to jest rok?
To jest chyba 15.
15 i taka ładna maszynka, kurczę.
No, to przyjechało wyszanowane.
Bo myślę, że na początek nawet ten 2015 rok to jest zdrowa maszyna, to jest naprawdę, tu już mówiłem to na filmie, to
To jest świat. To jest... Wiesz, samo to, że tu nie ma nigdzie luzu.
tak, i mówiłem to już w trakcie jazdy, że pięknie to wybiera normalnie, że ja się spodziewałem, że będzie na skuterach dużo twardziej, tak że będzie trzepało, a to naprawdę wybiera jakieś muldy, hopki, pięknie gasi.
Nic, nie? No. O nie.
I to jest niecałe 100 koni, a są maszyny nawet i po 200 koni.
Po 160, 180, no.
No to to już musi być zabójstwo taka.
Tamten zielony ma chyba 160.
No to to już musi być, to już sobie nie wyobrażam.
Nie, ale to ci mówię, to ja czasami mam stracha, bo 2 sekundy manetka, a siądziesz bardziej na tyle, albo się przestawisz nogami do tyłu, to jak dostaniesz strzała, to cię dźwiga normalnie, nie?
I no masakra, jest naprawdę odpał. Tutaj jest 90-konny czterosuw, ale powiem wam, no dwusuwy.
W ogóle ja jestem zakochany w dźwięku dwusuwowych skuterów, nie? To jak ten dwusuw...
I zapachu.
Tak, no i tu się wkręca, kurczę, jaka tu jest pojemność?
600.
600, tak, o, no już mówiliśmy, że tu się wkręca dwusuwowa 600. To już jest potwór, to nie jest <laughs> 125, tylko dwusuwowa 600, kurczę.
To nie zabawka.
Jako świeżak, jako taki pierwszojadący, mogę wam powiedzieć swoje odczucia. Na pewno te cięższe maszyny dwuosobowe są trudniejsze w prowadzeniu, one są bardziej turystyczne do spokojnej jazdy. Też się bardzo jeździ, tam jest kanapowo, super ogólnie, nie to, że od razu skreślam tą maszynę. Ale to sobie możemy zarzucić bez problemu, tamten chce już się wtedy przewrócić, a ten jednak się trzyma stabilnie. Tutaj mamy niżej środek ciężkości niż tam, no i też jestem sam, no wiadomo. A no i wiadomo, że po takim nieubitym śniegu nam się jedzie dużo lepiej. Założyłem okulary, <laughs> teraz już mi tak śnieg nie leci w oczy. Jak będziemy mieć jakiś podjazd, spróbuję mu odkręcić manetę, tak całkowicie wklepać przez chwilę. Zobaczymy, <laughs> jak to wtedy będzie. To kliknięcie na gaz i to jest od razu wkrętka, nie? Odejście. Nie ma tutaj zawahania ten silnik, jednak no 600 w dwusuwie to musi robić. No a są i większe pojemności, kurczę. To była maneta do końca przez chwilę. Fajnie to idzie. Myślę, że mógłbym się do tego przyzwyczaić po tym czasie, że jest respekt do tych tam 100 koni czy 90. Ale już widzę, że mogę go odkręcić. <laughs> Więc pewnie bym szybko wylądował w szpitalu, jakbym dorwał sam dla siebie taki sprzęt. Nawet spoko to hamuje, jak ta gąsienica się zblokuje, to jednak tam jest tych łopatek sporo, ta gąsienica jest dość długa. Wytraca to dość fajnie prędkość. Myślę, że jakbyśmy jechali we dwójkę tylko z panem prowadzącym tutaj, <laughs> bo takie miałem trochę nadzieję, że będę rano sam, to byśmy tutaj dali do pieca. No ale pamiętajmy, że za nami też jadą ludzie, więc uszanujmy to. No i zadbajmy o bezpieczeństwo, bo naprawdę, serio, nie ma żartów z taką maszyną. To już jest, to nie są zabaweczki, jakieś mini chińskie kładziki. Wiem, że się powtarzam, ale no naprawdę, bo dużo ludzi pewnie przyjdzie, o te kurczę, że chcemy pałować, pałować, pałować. No ale pamiętajmy, że jedziemy w grupie. No i też z tego, jak rozmawiałem, to duża grupa ludzi, którzy najwięcej cwaniakują, to potem się przewracają.
No i powiem wam też, że żeby tak, jak to się mówi, pałować taki skuter, to naprawdę trzeba by było przygotować się na to fizycznie albo długo pojeździć, bo tutaj pracujemy cały czas, całym ciałem pracujemy. Tutaj każdy skręt to jest spora praca ciałem. O, to jest piękne. No i do tego ten piękny widok. Ha, powtarzam się o tym widoku już chyba z 10. raz. Wczoraj też to powtarzałem, no ale musicie przyznać, że jest pięknie, kurczę, lecicie sobie skuterem śnieżnym. Widzicie Tatry. Adrenalinka, przyjemność z jazdy. Ha, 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 przecudna maszyna. <laughs> Przepiękne to jest. Maneta do końca. Zbiera się to, no zbiera się, trzeba przyznać, że no. No i ten dźwięk to jest coś pięknego. Coś pięknego, no, bajka. Ja po prostu się w tym zakochałem, to jest... No musicie tego spróbować. Oczywiście nie znam tutaj terenów tych łąk, dlatego nie pozwalam sobie tak do końca, bo jakbym wiedział, że mam jeszcze ładną prostą przed sobą, to myślę, że bym go rozkręcił troszeczkę więcej, ale i tak to jest cudo. Rakieta. No i podjazdy to jest coś pięknego. Haha, ale piękna sprawa. Moi drodzy, my już zakończyliśmy nasz przejazd. No, podsumowując, ja się po prostu zakochałem w skuterach śnieżnych. Naprawdę polecam wam Ski Doo Extreme w Zakopanem.
Mega prowadzący grupę. Zazdroszczę mu, że może cały dzień jeździć i poprowadzać ludzi, bo to jest przepiękny sport. Jestem tu w ciągu 2 dni drugi raz. Kurczę, i będę chciał wracać. Szkoda, że już nie będzie śniegu, bo od jutra przychodzą roztopy, więc będzie lipa. Nie uda się tym wyjazdem, ale będziemy jeszcze tutaj na skokach, więc może na skokach, jak przyjadę 18, to spróbujemy. Podsumowując, naprawdę polecam tutaj wyjazd. Jeżeli będziecie chcieli, możecie sobie polatać na tym skuterku, pobawić się, a jeżeli czujecie się niepewnie, to też macie pełną opiekę prowadzącego opiekuna, który dba o was, sprawdza cały czas, czy wszystko z wami dobrze. Ja jestem od adrenaliny bardzo podekscytowany. Jeżeli wam się podobało, chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie tam pierdoły. Ja się pakuję do auta i lecę na snowboard. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.